Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca i w kolejnym odcinku z nowej serii ukazującym się w poniedziałki o godzinie 20 o wadach i zaletach konkretnych samochodów używanych. Bardzo jest mi niezmiernie miło, że pierwszy odcinek z Peugeotem 206 tak Wam przypadł do gustu, ta cała seria się spodobała. No i wtedy też zadałem pytanie, czy w kolejnym odcinku chcecie usłyszeć o BMW E36 czy o Fiacie Multipli. Ale zaczniemy od BMW E36 Multipla, będzie za tydzień. Oczywiście też jestem ciekaw, jakie inne macie pomysły. Z chęcią będę je stopniowo realizował, nie wszystko od razu. No właśnie, tak zastanawiałem się przez pewien czas, jak zacząć, co tu powiedzieć o BMC E36, notabene klasyku. I powiem Wam jedno, zacznę wierszem. Dla Ciebie to trzy zwykłe litery, dla mnie zaś silnik i koła cztery. Jedyna marka, która ma duszę, na inne auto już się nie skuszę. Śmigło na masce to bety znak, pruje powietrze jak wolny ptak. Czy lat 20, 8 czy 2, to tylny napęd, to cudo pcha. No cóż, <laughs> w ten sposób chciałem zacząć, ale przechodząc już do omawiania egzemplarza, do jego wad i zalet, polecanych silników, zacznijmy może od tego, żeby upozycjonować to trochę. Najpierw było BMW E21 pierwsza generacja, później pojawia się już też kultowa E30, nawet moi znajomi mają piękną wersję w kombi. No i między 1990 rokiem a 2000 rokiem królowała generacja E36 w wielu odmianach. Można powiedzieć, że to auto pozycjonuje się w segmencie D, chociaż nie do końca. Mamy wersję kompakt, która została celowo trochę zmniejszona, odchudzona, zmieniono trochę w niej deskę rozdzielczą, po to, żeby trafić też do społeczeństwa, które nie ma aż tak zasobnego portfela, żeby sobie E36, chociażby tą pierwotną generację startującą w 1990 roku, kupić w sedanie. Cóż można powiedzieć, jeżeli chodzi o warunki polskie? Znalezienie E36 w idealnym stanie tak na dobrą sprawę teraz graniczy z cudem, no chyba że szukamy na jakiejś giełdzie klasyków. Tak na dobrą sprawę na portalach aukcyjnych, jak patrzyłem, to i tak połowa ogłoszeń ma zaznaczone, że auto jest bezwypadkowe. A nie ukrywajmy, historia tych samochodów, które mają już ponad 20 lat, była różna. I tutaj byłbym bardzo ostrożny. Oczywiście ceny rozpoczynają się od kilku tysięcy złotych, kończą się mniej więcej, mówię o takich racjonalnych ofertach, na mniej więcej 15-18 tysiącach złotych, ale też są i o wiele wyższe ceny, jeżeli trafimy na jakiegoś ultraklasyka. Jednym z problemów związanych z tym autem był fakt, że Gdy już zostało na przykład to auto ściągnięte do kraju, mieliśmy wielu inżynierów, projektantów, którym bardzo zależało, żeby to auto uszlachetnić, niekoniecznie w jakiś gustowny sposób i pojawiało się w międzyczasie dość sporo różnych wytworów, które no nie do końca upiększały to auto i nie zawsze dodawały mu takiego stylu, no przez co później jest ciężko takie auto sprzedać, a jeszcze trudniej jest kupić, ponieważ gdy podrzucamy tego typu egzemplarze robione domową metodą, tuningowane, ja wiem, no miłośnicy samochodów, ale czasami gdzieś to wymknęło się trochę spod kontroli. Zwróćmy uwagę na jedno, do BMW została przypięta taka łatka gangsterska, mafijna, czy coś. Ja uważam, że to jest trochę łatka niesłuszna. BMW bardzo długi czas walczyło gdzieś z tym syndromem. Teraz co się okazuje, jeżeli chodzi o markę prestiżową w Polsce, ma się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o sprzedaż i konkurencja może BMW tego zazdrościć. Przejdźmy jeszcze przez egzemplarze, jakie były produkowane. Tak jak już powiedziałem, w 1990 zadebiutował sedan, w 1992 roku zadebiutowało coupe, następnie w 1993 była to odmiana cabrio, w 1994 powstał już wcześniej wspomniany kompakt, mniej więcej 20 cm krótszy i na przełomie 94 i 95 roku pojawiło się kombi. Dodatkowo też, jeżeli chodzi o generację E36, pojawiło się coś takiego jak zmienne fazy rozrządu, Vanos, popularny Vanos. Jeżeli chodzi o silniki, tutaj była szeroka paleta, począwszy od benzyniaka 1.6, skończywszy na 3 litrówce w M3, ale była też odmiana 3,2 litra, to była w tej wersji wzmocnionej, jeżeli chodzi o M3. Ale to nie był jedyny silnik, jeżeli chodzi o takie mocne silniki. Zwróćmy uwagę tak, bo część osób mówi, a tylko R6 i R4, jeżeli chodzi o silniki. Nie, była też V8, Alpinka B8 z silnikiem 4,6 litra, nadworny tuner i moc 333 koni. Jeżeli chodzi o diesle, był silnik 1,7 i 2,5 o mocach od 90 koni do 143, ale o tym powiem też w dalszej części. Warto też wspomnieć jako ciekawostkę, to tak trochę bardziej z mojego podwórka, jeżeli chodzi o Rallycross. W Rallycrossie jest wiele grup samochodów, są maluchy, są Seicento, jest klasa Super National, Supercars i został wyodrębniony odrębna grupa BMW E36, gdzie wielu zawodników zgadało się między sobą wspólnie, że będą kupowali identyczne auta o tych samych zbliżonych mocach, nie będą robili wielkich przeróbek poza zmianą skrzyni i zeszperowaniem samochodu. I to mi się bardzo podoba, że w tej klasie nie ma jakichś dużych dysproporcji, jeżeli chodzi o moc, tak jak na przykład w Super National, gdzie niektóre auta mają 120 koni mocy, a niektóre ponad 200, więc to jest o tyle ciekawe. Dla mnie BMW E36, no tak jak już pokazywałem zdjęcie, miałem okazję tym autem jeździć. Powiem Wam tak, to akurat była wersja coupé, więc chyba ta, która najbardziej mi się podoba, taka klasyczna linia, jeszcze w czarnym kolorze jeździłem, czarna skóra, fajne audio, zeszperowana, więc trzeba było naprawdę uważać, odmiana 328, więc nic więcej do szczęścia mi nie potrzeba i to jest chyba najbardziej ulubiony przeze mnie silnik. I to tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy do wad i zalet. No dobra, to ja się teraz trochę zmniejszę, przesunę na bok, żeby zrobić miejsce na tablicę. Chodź tutaj tablico. Zaczniemy od zalet. Jakie mamy takie największe zalety, które ja zauważam? Oczywiście są to tylko wybrane wady i zalety, o których będę mówił. Pierwsza kwestia to jest deska rozdzielcza i wnętrze. W moim przekonaniu jest to przemyślane rozwiązanie, deska rozdzielcza jest przyjazna, mimo że było dość sporo przycisków, to była wtedy taka moda na dużą ilość przycisków, wszystko jest ergonomicznie umieszczone, no i te zegary. Te zegary tak na dobrą sprawę przetrwały do dziś, niewiele różnią się w nowych egzemplarzach, jednak BMW jest tutaj dużym tradycjonalistą. No tak, mówiłem też o wyglądzie już wcześniej, więc powtarzam to. Bardzo przypadła mi do gustu wersja coupe, fajnie wygląda. Ta sylwetka staje się może nie tyle, że ponadczasowa. No nie chciałbym tutaj z E36 robić jakiegoś takiego niesamowitego klasyka, ale wydaje mi się, że ta sylwetka fajnie wygląda. Jeszcze była dobra odmiana Top Cabrio Baur, rzadko spotykana, ale też robi ciekawe wrażenie. Dobre prowadzenie i przewidywalny układ kierowniczy. Jeździłem odmianą 2.8 i tu muszę przyznać, że dobrze, to auto może miało trochę więcej koni, nie było aż tak bardzo, jeżeli chodzi o zawieszenie, pozmieniane, ale była pewność w prowadzeniu, czuć było to auto, no wiadomo, napęd na tylne koła dawał dodatkową frajdę, ale nie było najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o pokonywanie jakichś tam dziur czy coś, dobrze amortyzowało, nie było jakichś większych zastrzeżeń. Co do silników, rekomenduję silnik 1.8 IS 140-konny, silnik 2-litrowy 150-konny benzynowy i wisienka na torcie 2.8 193 koni. W moim przekonaniu najlepszy silnik, najwięcej daje frajdy i relatywnie można kupić to auto w dobrej cenie, jak dobrze pamiętam 280 Nm, około 7 sekund do setki, więc jest to taka jeszcze relacja pomiędzy spalaniem, ceną a osiągami. Co dalej? Nie było tak na dobrą sprawę zbyt dużych problemów eksploatacyjnych. No owszem, w dieslach, w TDS-ach tam się zdarzały jakieś pewne kwestie, ale powiedzmy sobie szczerze, że jak na tamte lata, na lata świetności tego modelu, to auto nigdzie nie wychylało się ponad jakieś normy awaryjności, więc też warto mieć to na uwadze.
Co do silników, bo mówiłem o silnikach, fajny dźwięk rzędowej szóstki. Ten dźwięk naprawdę brzmiał dobrze. No czwórka, czterocylindrówka, jak to się mówi, no ciężko było, <laughs> praw fizyki się nie oszuka, ciężko było tutaj ten dźwięk gdzieś uzyskać samego silnika, bo o wydechu nie mówię, ale R6 fajnie brzmiała. Napęd na tył. No tak, jest wielu miłośników samochodów z napędem na tył, nawet tych z młodego pokolenia, którzy szukają jakiegoś pierwszego, tańszego auta do nauki jazdy samochodem z napędem na tył. No E36 wydaje się w tym momencie chyba bardzo dobrym rozwiązaniem. Tym bardziej zobaczcie, ilu drifterów przerabia BM-ki. No to jest auto, które pierwsze przychodzi tak na dobrą sprawę na myśl pod kątem driftu. No i cena. Tak jak już mówiłem, za kilka tysięcy złotych można kupić takie E36, więc no, nie wymagajmy też od tego auta zbyt dużo, jeżeli szukamy taniego egzemplarza, ale nie są to drogie auta i relatywnie fajnie wyglądają. No nie chcę aż tak bardzo ubarwiać tego modelu, ale nie jest aż tak zły. No właśnie, przejdźmy teraz do wad, bo też to auto kilka ma wad, na które zwróciłbym uwagę. No tak, pierwsza wada, niezwykle trudno znaleźć samochód godny uwagi, jeżeli chodzi o stan techniczny, bądź nie posiadający jakichś nadmiernych przeróbek tuningowych. No trzeba tutaj dość mocno się wysilić i być, jeżeli szukamy naprawdę godnego auta, no tutaj trzeba być bardzo wyrozumiałym i bardzo długo tego auta poszukiwać, no chyba że mamy farta. Kolejna kwestia, silniki nie były ekonomiczne. Długo zastanawiałem się, czy dodać ten punkt, z jakiego względu. No owszem, te silniki nie były ekonomiczne, 2.8 swoje paliło, diesle też nie grzeszyły tutaj czy 1.7, czy 2.8 ekonomią, ale zwróćmy uwagę na jedno, teraz jest wielka moda na promowanie samochodów ekologicznych, wtedy w latach 90. to aż do końca takie modne nie było, no przecież nasz Polonez jak był sprzedawany przez ile lat, tam dużo się o spalaniu nie mówiło. Kolejna kwestia, to auto ma tendencję do przegrzewania, może wypalać się uszczelka pod głowicą, szczególnie w R6. Zdarzały się takie tematy, więc warto zwrócić uwagę na to i przyjrzeć się bliżej uszczelce podczas zakupu. Przyjrzeć w cudzysłów oczywiście biorę. Tworzywa, jeżeli chodzi o deskę, nie są najwyższej jakości. Ja wcześniej posługiwałem się tym, że deska mi się podoba, ale te tworzywa może nie do końca, czy z boczkami, z różnymi elementami. No skóra wiadomo, teraz, żeby kupić takie auto bez popękanej skóry też wydaje mi się, że no tak łatwo nie będzie, ale zawsze można zrobić dodatkową ingerencję w postaci naprawy tej skóry. Pojemność bagażnika w kombi to tylko 370 litrów, więc to mi się tak trochę kojarzy, tak jak mamy Volvo S60 i V60. Niby takie kombi, ale nie do końca, jeżeli chodzi o gabaryty. I tak na dobrą sprawę to były chyba takie główne wady, które chciałem gdzieś tam przekazać. Oczywiście to auto ma więcej, jestem też ciekaw Waszych opinii, bo Wy, którzy macie okazję na miejscu nieraz długo jeździć tymi autami, dłużej je potestować, Na pewno też macie swoje opinie co do tych samochodów, więc proszę też podzielcie się w komentarzach. W moim przekonaniu ta łatka auta dla mafii gdzieś, no, Pruszków, Wołomin gdzieś w tych latach przyległa. Ogólnie dla samej marki BMW sobie bardzo dobrze z tym poradziło w obecnych czasach. Ja skupiam się tylko i wyłącznie na aucie, bo wiecie co, z tym mafijnym tematem to jest tak jak trochę z tablicami rejestracyjnymi. Nie szufladkujmy wszystkiego tak, nie wrzucajmy od razu do jednego gara. Wbrew pozorom jest to auto mało awaryjne, można uzyskać dużo części na rynku wtórnym, tutaj nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o silniki, bo też o tym jeszcze warto powiedzieć, no to już trzy wymieniłem benzynowe. Co do diesli, tu mam ten dylemat, że zastanawiałbym się może między 1.7 a 2,5 TD. TDS-a może niekoniecznie, ale to też wszystko zależy od tego, jaki traficie egzemplarz. Ja bym się tak nie przejmował opinią wokół tego modelu, więc tak dzisiaj trochę przełamuję tę konwenanse, bo przecież może niektórzy myśleli, że bardzo skrytykuję ten model. Nie, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o aspekty jezdne, on tutaj wygrywa z niejednym autem. No cóż, póki co będę się żegnał, jestem też ciekaw Waszych opinii, jakie macie pomysły na inne modele w kolejnych seriach, podzielcie się nimi w komentarzach i co myślicie o takim BMW E36. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej! Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę, obejrzyj również inne moje odcinki i zasubskrybuj kanał.